Cześć! Słuchajcie, kiedy to nagrywam, jest środek nocy, ale sprawa jest warta poświęcenia. Dzięki Ptachowi, który na naszym serwerze Discorda zamieścił tą informację, dowiedziałem się, że Hello Games dalej nas rozpieszcza i pokazuje konkurencji, co to znaczy wspierać swoją grę i uczciwie traktować graczy. Cały czas dostajemy nowy content, powtarzane są ekspedycje, poprawiana jest oprawa graficzna, to wszystko za darmo. To teraz dostajemy kolejny statek kosmiczny, również zupełnie za darmo. Jak tu czytamy na stronie No Man's Sky, poniekąd jest to z myślą o tych, którzy nie zdążyli albo z jakiegoś powodu nie mogli e, ukończyć czy powtórzyć ostatniej ekspedycji Omega, gdzie właśnie nagrodą był podobny statek. Ale myślę, że chyba każdy będzie chciał posiadać ten statek w swojej kolekcji. Jak czytamy na stronie, dzisiaj w ramach The Game Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego i z okazji nominacji do nagrody za najlepsze wsparcie społeczności z przyjemnością prezentujemy Starborn Phoenix, limitowaną edycję złotego statku kosmicznego. No jak widać tutaj na zdjęciach, prezentuje się bardzo ładnie i jest no prawie identyczny, nie licząc kolorów, do tego statku, który był właśnie nagrodą w ostatniej ekspedycji, w ostatniej powtórce ekspedycji Omega. Dalej czytamy, że Starborn Phoenix jest dostępny za darmo na Steam już teraz, do dziewiętnastego grudnia, nawet jeśli nie posiadasz No Man's Sky. Następnie możesz wykupić swój statek w grze od towarzysza syntezy żywego srebra na pokładzie kosmicznej anomalii. My zaraz sobie odbierzemy to na Steamie i później wejdziemy do gry, żeby to zobaczyć. Tak czy tak jest to kolejny powód, żeby chwalić Hello Games. Ok, jesteśmy już w sklepie na Steamie, tutaj na stronie No Man's Sky. Jak widać niżej, tutaj odnajdujemy to, co nas interesuje. Jesteśmy już w miejscu, gdzie możemy sobie dodać nasz statek do gry. Dodaj do konta, jak widać minus sto procent to bardzo dobra promocja. Dobra, klikamy. No powiem, że miałem małego stresa, bo nie wszystko tutaj poszło tak od razu łatwo. Dlatego to cięcie przed chwilą. Natomiast no już tutaj widzę, że zadziałało. Sukces. Zainstaluj teraz. Chyba tak. Jesteśmy już na kosmicznej anomalii. Pobiegniemy sobie do towarzysza syntezy żywego srebra. I jak widać, mamy tutaj na końcu zbierz nagrody. Troszkę tutaj miałem z tym problemu, dlatego no będą pewnie widoczne cięcia w filmie, ale, ale ostatecznie, jak widać, mamy naszą nagrodę. Ekskluzywny, przekuty statek gwiezdny, upamiętniający chwilę, w której starzy i nowi podróżnicy połączyli siły, by razem przemierzać gwiazdy. Ten niezwykły statek kosmiczny jest zoptymalizowany pod kątem bezproblemowego szybowania podczas lotu, a lokalne pole wektorowe pozwala unosić się nad stałymi płaszczyznami. No dobra, odbieramy w takim bądź razie nasz statek. No jak widać, parametry ma podobne, a pewnie identyczne jak ten, który był nagrodą w powtórce ekspedycji Omega.
No ale jest to wspaniały punkt wyjścia. Kup. No trzeba mieć nanity, żeby go odebrać, ale niezbyt dużo. Wymień. My nie chcemy wymienić, my chcemy kupować i dodać do kolekcji. Robię to ostrożnie, ale mam miejsce. Gdybym nie miał miejsca, no to mógłby być problem, bo pewnie by nam go zamienił z jak-, ze statkiem jakimś innym, a pewnie z tym, który byłby aktualnie odpalony, więc byłoby źle. No jak widać, praktycznie, praktycznie identyczny, ale piękny. Wspaniale się tutaj prezentuje. Dobra, słuchajcie, właśnie to chciałem wam powiedzieć, przekazać. Pewnie już większość z was widziała. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi jeszcze ktoś się uradował i sobie uzupełni swoją flotę. Przypominam, że trwają powtórki ekspedycji. Teraz trwa powtórka ekspedycji trzynastej. Adrift. Dryfujący. No ciekawa ekspedycja, troszkę inna od wszystkich. W opisie pod tym filmem będą linki do wszystkich moich filmach o ekspedycjach, yy, o pewnych tam rozwiązaniach, które pomogą wam wyciągnąć z tych ekspedycji maksimum. Na końcu będą yy, linki do dwóch filmów, bo więcej yy, wcisnąć tam się nie da. Dlatego zachęcam do obejrzenia. Dzięki bardzo za oglądanie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem.